Jakby pan starosta miał podpowiedzieć wójtowi Karolowi Ponikowskiemu, czy Adamów powinien ubiegać się o uzyskanie praw miejskich, czy nie powinien, to co by pan powiedział?
W zasadzie bym powiedział, że Adamów powinien odzyskać prawa miejskie, bo Adamów w przeszłości prawa miejskie miał.
No miał.
Natomiast to, co się dzieje, to co teraz robi pan wójt Karol Ponikowski, pokazuje zdecydowanie bardziej miejski charakter tej miejscowości niż wiejski. Więc myślę, że pan wójt, jeśli by zapytał mieszkańców, czy chcą, aby podjął działania w celu odzyskania praw miejskich przez Adamów, to sądzę, że wynik takiego referendum czy takiego sondażu byłby zdecydowanie pozytywny właśnie za tym, żeby Adamów te prawa miejskie odzyskał. Ja sądzę, że szereg...
Ale i dla powiatu, przepraszam, wejdę w słowo, dla powiatu byłby to prestiż, tak? To trzy miasta w powiecie, a nie dwa.
No, jeszcze może mała rzecz cieszy, ale ja też przypomnę, że Adamów, Serokomla i Wojcieszków w przeszłości stanowiły takie skupisko niewielkich miasteczek, bo jak weźmiemy historycznie, to jeszcze przecież mamy Tuchowicz, który również posiadał
Niby mała rzecz cieszy. No tak.
prawa miejskie. Natomiast w ostatnim czasie prawa miejskie uzyskała Kamionka. To jest tak, powiat lubartowski, sąsiedni, i Kamionka jest miejscowością porównywalną do Adamowa.
Powiat lubartowski, sąsiedzi.
Niecałe 2000 mieszkańców.
To tak jak w Adamowie.
Tak jak w Adamowie i niewiele mniej jak w Stoczku, niewiele mniej jak w Żelechowie, bo tam Żelechów ma może ponad 3000 mieszkańców, ale to nie są aż takie wielkie różnice.
Ostatnio tak na marginesie śmialiśmy się, jak rozmawiałem z wójtem Ponikowskim, że no, prawa miejskie, trzeba się będzie ubiegać o prawa miejskie, bo powstaje bardzo ważna inwestycja w Adamowie, czyli supermarket znanej sieci.
Aha.
Więc no, tutaj pod tym kątem.
No, te supermarkety znanej sieci to już zajrzały pod strzechy, więc akurat nie jest to aż taki czynnik miastotwórczy.